Poszło!
O.
Poczekaj! O! Nie nadążam za zawodnikiem w czerwonych barwach. <clears throat> Tak, stanął, stanął. Jednak się zagotował. Stara technika, dwa kroki do tyłu, jeden do przodu. Nie w tą stronę!
Zawiesił się.
Nie w tą stronę, tam!
Dawaj, dawaj.
Tam nie! Tam jest, nie ma przyszłości!
Chyba postanowił się wycofać. Ładnie w słońcu wyglądasz.
Nie zniżę się do zejścia z kłada.
<laughs>
Ale nie, nie zawiesił się, idzie!
Idzie, idzie.
Ja...
Idzie, idzie!
Idzie, Willu, dasz radę.
Willow! Najpierw hulajnoga! Włącz na H, hulajnoga! Ty, dobry była ta metoda hulajnogi, naprawdę.
Dobra, dobra.
Ale wiesz co, bo...
Przez chwilę później, ale ten windsurfing to było bajka, wiesz, jak wyjechałeś.
Jak by się...
No tak wiesz, tutaj jakbyś womem operował żaglem, kładem, wyglądało to super, naprawdę. Nie widać, że coś trenowałeś.
Tak. Poczekaj, jak to było? Pokaż. A, idę spać.
Tutaj widzimy, że zawodnik trenuje ze sportów jedynie bilard.
<laughs>
Odmówił współpracy.
No więc chyba czas kończyć nagranie.
No dawaj, jeszcze niech coś pomęczy się chłopak, no nie, nie, nie.
Co to?
Jeszcze nie wiadomo.
Najprawdopodobniej przeszkodą jest obciążenie w bagażu, kurtki.
Cyfry masz włączone?
Tak.
Co? Cyfry włączone?
Nie.
Teraz to chyba usiadł, wiesz, bo to koło zupełnie jest w powietrzu.
Zabierać graty z mojego kufra! Albo pchać!
Cyfry włącz, Willu.
No mam.
Nie, masz cyfry?
Teraz mam.
No to dawaj.
Ale override musisz włączyć.
To zaskoczy.
No dawaj, dawaj. To nie tu.
Nie?